Hej, z tej strony Bradley i dzisiaj przychodzę do was z taką inicjatywą. Głównie pewna osoba, która wbiła mi czat, podsunęła mi ten pomysł i w sumie stwierdziłem, że to jest świetna idea i która w sumie wcześniej mi doskwierała ten sam problem. A już mówiąc, o co chodzi, granie po prostu samemu, nie? Czasami po prostu jeżeli gramy samemu, na przykład ja czasami kiedyś grałem samemu i czasami teraz gram samemu, to czasami dobija cię taka nuda, nie? Że chciałoby się z kimś pograć i po prostu jest za nudno, nie? Tak niefajnie, nie? Że chciałby się po prostu z kimś posiedzieć, pogadać, a nie masz na przykład ochoty pobiegać sobie po jakichś grupach facebookowych czy coś takiego, no to ja tutaj zapraszam cię oficjalnie, żeby wbić na mój kanał Twitch. No i tutaj będziecie mieli sobie dwie opcje w sumie, żeby załapać się do wspólnego grania. Oczywiście tutaj zachęcam do każdej typ gier, nie? Możemy sobie pogadać o jakichś tam horrorach typu, nie wiem, Until Dawny stare, czy pogadać sobie o jakichś starych grach Lego na przykład na Xboxa, czy sobie pograć na przykład w Minecrafta, w Overwatcha, Hunta, CS-a, Destiny, czy tam Rainbowa, DBD, co tam będziecie chcieli, nie? Więc jeżeli będziesz chętny, chętna sobie wpaść, pograć sobie tutaj bez żadnego jakiegoś sporego nacisku, pożartować, pośmiać, to zapraszam do siebie na mój kanał Twitch, który tutaj będzie oczywiście na dole w opisie. No i macie generalnie tutaj dwie opcje daję, no bo oczywiście nie streamuję codziennie, streamuję od poniedziałku do piątku po 20. Czasami zdarzają się streamy po południu, ale jeżeli nie traficie akurat na ten moment, to albo możecie po prostu mnie zaobserwować i czekać, aż będę dostępny, ale też tutaj dałem moje ubogich paneli przycisk. No i tutaj oczywiście w nazwie macie mój nick, więc jeżeli go sobie przepiszecie na Discorda, no to po prostu wyślecie mi zaproszenie, nie? Prywatne, a jeżeli klikniecie, no to się po prostu odpali karta Discorda, żebyście mogli po prostu wbić na serwer Discordowy. No i tutaj po prostu, jeżeli tutaj będziecie, no to będziecie po prostu mnie widzieć po prawej stronie, czy streamuję, czy nie, czy jestem dostępny i po prostu w ten sposób możecie do mnie też napisać i ja z chęcią po prostu sobie, jeżeli ktoś chce ze mną pograć, z chęcią zagram. Oczywiście najczęściej aktualnie widuje się u mnie Valorant, ale aktualnie się nastawiam na Diablo 4 na sezon drugi. Tak samo na przykład nie będę miał problemu, że ktoś będzie chciał przez chwilę pograć w Minecrafta, DBD bym sobie z chęcią odświeżył, Hunt Showdown bym sobie odświeżył, CS2, jeżeli ktoś chce, bo samemu nie chcę sam grać w tą grę i z chęcią z kimś zagram, więc jeżeli ktoś chce pograć sobie w CS-a 2 na luzie, to też zapraszam do siebie. Generalnie inicjatywa właśnie też wypłynęła to też z tego, że sam głównie miałem czasami problemy z tym, żeby po prostu kogoś znaleźć i dość często siedzę w jakichś grupkach typu na przykład do Dead by Daylight na Facebooku i szukam jakichś ludzi i stwierdziłem, że wrzucę taki materiał. Troszkę się najdłużej chyba nasiedzę nad tworzeniem miniaturki, która tutaj chcę, żeby jak najbardziej, jak największy próg różnych gier, żeby każdego zainteresować. No jeżeli wszystkie te gry, które na pewno znajdą się na miniaturce, to gwarantuję, że będziemy mogli zagrać, jeżeli będziecie zainteresowani, nie? No oczywiście tutaj ostrzegam, że nie zawsze po prostu będziemy grać jakąś grę, która ci się będzie bardziej podobać, ale jeżeli będzie moment albo będzie więcej osób do jakiejś konkretnej gry, no to śmiało, z chęcią zagram z wami wszystkimi w każdą tam grę, jaka wam się bardziej podoba. Oczywiście nie tylko te gry, które są tutaj w miniaturce, tutaj próbowałem ująć jakąś tam większą ilość gier, tutaj dość często tam bodajże mi się 2 razy Diablo udało wcisnąć. Ale jeżeli macie jakąś inną grę, to piszcie też, a nie, na przykład nie ma tutaj na miniaturze, albo na przykład na moich streamach też nigdzie nie było jej wcześniej, to dajcie znać, odpowiem wam po prostu na czacie, czy tam na Discordzie, czy mam taką grę i po prostu zobaczymy, czy będziemy mogli razem sobie zagrać, nie? Więc tyle to by było w tym materiale. Cała moja inicjatywa po prostu powstała z tego faktu, że lubię po prostu grać z innymi ludźmi i z chęcią chciałem po prostu was wszystkich zaprosić, więc jeżeli jesteś tu przypadkiem i chciał ci się po prostu z kimś zagrać, to wal śmiało, klikaj sobie po prostu na opis i w opisie po prostu zapraszam na mojego Twitcha, tam macie jak coś przycisk, a jeżeli po prostu będę streamować, to zapraszam na swojego Twitcha. No i tam po prostu na czacie dajcie znać, że chcecie sobie pograć, nie? Więc no co, w tyle w tym materiale. Oczywiście jeszcze, jeżeli ktoś tutaj zastanawia się, bo mam przed 12 lat, mam 13, tutaj nie ma różnicy, czy masz 13 lat i chcesz pograć w Valoranta czy za, nie ma problemu, czy na przykład masz tam 25 lat i nie wiesz, czy na przykład będzie mi się dziwnie grało z starszą osobą, też nie ma problemu, wpadaj, wszyscy po prostu sobie zagramy na luzie, bez żadnego jakiegoś tam tryhardowania czy spinania. Bardziej po prostu wolę pograć, pośmiać się, więc tutaj jeżeli naprawdę liczycie na to, że zagracie ze mną jakiegoś rankeda i powbijacie i nagle spadniecie super w dół, no to raczej możecie zakładać, że szykować ryzyko takie, że możliwe, że też i spadniecie o wiele, wiele w dół z rangą, jeżeli będziemy na przykład chcieli grać jakieś rankedy. Ale jak coś, to ostrzegam i mówię, że nie ma problemu. Kimkolwiek jesteś, to zapraszam wtedy do siebie. No i co, tyle w tym materiale, nie będę tutaj przedłużać. Widzimy się codziennie od poniedziałku do piątku po 20 i czasami w tygodniu, jeżeli jestem gdzieś tam dostępny po południu, to też zapraszam. No i co? Tyle. Do zobaczenia wtedy na streamach, na Discordzie. Hej!